Z ostatnich wypowiedzi twoich, e, które czytam, no to o Kasi Noworockiej. Ale już, ale już kiedyś rozmawialiśmy w ogóle o dzieciach e, w, w show, tak, w show biznesie.
A co ja mówiłam o Kasi Nawrockiej? Kasia, ta mała, dobra.
E, Pamiętam coś o Roxanie Węgiel było i o Viki Gabor, że ty jesteś przeciwko jednak dzieciom w show biznesie, tak?
Nie, nie, nie. Ja jestem, ja jestem za tym, żeby dzieci były dziećmi i żeby akurat w przypadku tamtej sytuacji rozmawialiśmy o lateksach, że lateksy i takie wyuzdane stroje, no to jednak kojarzą się dosyć konkretnie, więc wiesz, fasolki kiedyś były. To, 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 to były dzieci, a teraz, a teraz ciężko jest powiedzieć, wiesz, czasami jak widzę na jakichś tam mediach społecznościowych czternastolatki, czternasto, ja nie miałam piersi, to sobie je kupiłam, ale te czternastolatki wyglądają, jak miały trzydzieści lat. To jest niebezpieczne. Ja nie mam dzieci, just saying.
Nie chcesz mieć dzieci, czy jeszcze nie planujesz?
Nie no, błagam cię, mam cztery dychy, w ogóle, że oczywiście, że nie chcę.
Dlaczego?
Wiesz co, już tyle razy wałkowaliśmy ten temat z mediami, że już po prostu ulewa mi się i nie chcę. Bo...
Ale nie no, wiesz, to każda kobieta ma inne, wiesz, preferencje, tak?
A może nie mogę mieć dzieci? A ty mi zadajesz takie pytanie. A może jestem bezpłodna? A ty tak po prostu wjechałeś w moją macicę.
Ale to, ale to możesz, wiesz, wiesz, możesz e, odmówić odpowiedzi.
Nie, nie, ty nie możesz. Nie masz prawa zadać mi takiego pytania. Nie masz prawa, zwłaszcza jako mężczyzna, jako totalnie obca dla mnie osoba, nie zaglądaj mi w macicę.
No przepraszam, jeżeli, e, jeżeli się uraziłem.